Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kanale GraNaKompa. Ja jestem Pabellus, to jest kolejny odcinek Farmer's Life. Proszę Państwa, e, no, coraz bliżej premiery gry. Zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Tymczasem ja jestem, e, słuchajcie, w Zalesiu na targu u Tomcia, e, bo taki ciekawy byłem tego, jak tutaj się mm, teraz ceny kształtują. No jeżeli chodzi o trofeum, no to jak widzimy dwadzieścia jeden monet mamy z jelenia. No dobra, ja mu to sprzedam, bo, bo co ja mam z tym zrobić? Natomiast e, sarenka czternaście, nie? Skóry potaniały, skóra jelenia czterdzieści dziewięć. Ja pamiętam stare ceny, to to naprawdę y, można było fajnie przytulić pieniądz. A teraz to tak trochę, powiem szczerze, średnio, chyba że y, ja nie... U, biegniemy za nim. Chyba że ja źle to sprzedaję, nie? Nie u tego, co trzeba. <laughs> Chyba pisaliście w komentarzach, komu to trzeba sprzedać, no ale... Dobra, biegniemy za tym duszkiem żołnierza, bo on nas doprowadzi, słuchajcie, do skrzyni i będzie można coś, coś znaleźć ciekawego. Tylko prawdopodobnie on nas weźmie na, na, na koniec mapy. osiemnasta dziewiętnaście, więc on się w sumie wcześniej zrespił. Ty biegniesz przodem czy tyłem? Bo ja to zawsze mam dylemat. Jak ty biegasz, kuźwa? A, chyba przodem biegnie, dobra. No czasami tak od tyłu to, to tak różnie bywa, nie? <laughs> No, widać tutaj twarz, jakby, jakby się na nas patrzyła. O kurde. No nie wiem, o co mu chodzi, natomiast e, zlagowało mnie ładnie. No zresztą widzimy, jak F P S-y się kształtują. No, czterdzieści coś, nie? No dobra, dobra, trzeba to przeżyć. E, co my dzisiaj będziemy robili w tym odcinku? No zobaczymy. Na, na pewno będę chciał e, jakąś gorzołkę. O, czy to tam jakiś mój zwierzak stoi? Co to za zwierzę? To chyba moja owca jest. A no tak, dobra. Już, już biegnę, już biegnę. <laughs> Z owcą. <laughs> Owca biega, owca biegnie za nami. Dobra, dobra, synu, ciśnij. Czyli to teraz jest tak, że duch y, jest w stanie na nas zaczekać? O kurde. Ale się ciemno zrobiło strasznie. Nic w sumie nie widać. No dobrze, to, to dobiegnę z nim tam i, i, i zobaczymy, co odkryjemy tak naprawdę. No dobra, skrzynię mamy. A z skrzyni co? Mamy, proszę Państwa, wesołą kosę, y, mamy czaszkę i mamy kapelusz wiedźmy i dodatkowo mamy cudowną szprycę. No dobra, no dobra, no niech i tak będzie. Zabierz wszystko.
Elegancko. To nie, tym razem nie koniec mapy. Natomiast my się tepniemy tutaj na, na farmę Kazia. Już nie wiem, o co mu chodzi z tym, nie da się tutaj tego wsadzić. Nie, nie wiem, co jest grane. Natomiast my tę owieczkę, no, no właśnie, jeżeli chodzi o owieczki, yy, jak widzimy, no to na mapie gdzieś tam, kurczę, jeszcze yy, nasze zwierzaki, yy, nasze zwierzaki są. No i o, wygłodniała taka owieczka, pożyje jeszcze przez osiemnaście miesięcy, tak? O, super. Yy, dobra. Zobaczmy, jak tutaj stoimy ze wszystkim, bo jeżeli chodzi o gameplaye, to no, trzeba przyznać, że już dawno w Farmer's Life nie grałem jako, jako tak, o, żeby coś tutaj robić. I ja mówiłem w poprzednim odcinku, że jeszcze wcześniejszy ukazał się w sierpniu, nic bardziej mylnego, był w maju. Także to jeszcze wcześniej. No dobra, ale mamy tutaj e, trochę opału. Zobaczymy, jak my tam stoimy w ogóle z opałem. I teraz tak, czterdzieści sześć szczapy drewna, tak? Mm, no dobra, jeżeli ja bym wziął, załóżmy, porozdzielał to jakoś. Czekajcie, jakiegoś zacieru szukam. Mamy tu w ogóle zacier? Miód jedynie. Tutaj bimberek, ale to na sprzedaż. Ciekawe, czy dalej po sto, powyżej setki tam jest. Dobrze, Kaziu, Kaziu przeciążony już. Ja bym to zrobił na tej zasadzie. O cholera. A co, to się z shiftem teraz nie rozdziela? A nie, kurde, to chyba, chyba się bez shiftu yy, ogarniało. A, to się załatwiłem pięknie. No dobrze, a czy tu mamy jakiś opał? Albo zacier? Opał to nie, nie, nie problem jest. Cholera, nie ma zacieru. Straszne rzeczy. No nic, trzeba będzie podziałać. Yy, co mamy przy sobie? Siekiera jakaś? Jest. Tutaj mamy tę wesołą kosę. Skrzynia jest tak przeciążona, że tu już nic nie wsadzę, więc tutaj wrzucę tę tę wesołą kosę, tę czachę, yy, kapelusz wiedźmy, niech to sobie tutaj będzie. Yy, tu mamy pniaczek, więc pniaczka to, to możemy za chwilę porąbać i trochę opału z tego będzie. Tymi buro, burokami się trzeba będzie zająć. Dobrze. Chodźmy. Jeszcze się przy okazji trochę Kazik napije. No dawaj. Się Kaziu jakiś leniwy zrobił. I niech sobie podje. Co prawda on powinien pójść spać, bo już widać, że ta energia to, to nie taka jak trzeba.
O, a my mamy... Ulala, a skąd mnie się tutaj tyle tego wzięło? Heh. Ciekawe. Dobra, można porąbać. Czemu nie? To akurat będzie do... Jak się nie da zmieścić? Co ty gadasz? Kaziu, to się wszystko, jak się popieści, to wiadomo. O, tak zrobimy. Niech nam tutaj świeci. No, dawno nie rąbałem. <laughs> Oczywiście dźwięki standardowe. Hmm. A, kupę by trzeba było zrobić. Kurczę, to nazajutrz, nie? Znaczy o poranku. Kaziu na razie tutaj niech rąbie wszystko. Elegancko. Skąd ja mam to drewno? Co do? Poczekajcie chwilę. Co to się stało? O kurde, co to, jakiś rage? Do tego to się nie spodziewałem. Dostał szału. <laughs> Ja myślałem, że mnie tu niedźwiedź zaatakował, a to... Ja cię kręcę, aż, aż wywaliło lampę. No dobra, zobaczmy, ile my tego mamy. siedemdziesiąt sześć y, sztuk. No powiem szczerze, za dużo to to nie jest. Podniesiemy lampę. I ja bym... Weź to podnieś. O. Ja bym to y, użył też w kuchni, bo, bo nie, nie wiemy, ile tam mamy, czego. A zacierek trzeba zrobić. Mm, koniecznie, raczej nie w tym odcinku, ale koniecznie y, trzeba będzie zająć się burakami. To są buraki cukrowe, więc z tego będziemy mieli cukier. Y, cukier jak znalazł do, y, do różnych tam właśnie e, mikstur i tak dalej. A, no to bez shifta się dawało, cholera. I teraz tak, bo być może... Aha, tu są zaciery. Zacier z owsa, yy, zacier miodowy, zacier jabłkowy, zacier jagodowy i zacier malinowy, ale to chyba małżonka moja tutaj wstawiła i butelka... Aha, butelka wódki. A dobra. Cukru mamy mnóstwo, jak na razie jeszcze. Yy, tu mamy rosołek, ale to na zimę bardziej. Jest listopad, więc to za chwilę będzie grudzień. No i teraz jeszcze tylko na kuchni zobaczmy, ale ten Kazik, Jezu, przeciążony synek. Aha, tu ogień jest. Dobra, no to rozpalmy ogień. Zobaczmy przede wszystkim yy, zacier... A to... Aha, dobra. Yy, zacier malinowy. Malinowy możemy zrobić. Miodowy też możemy zrobić, ok. Zacier z owsa to nie, bo nasion owsa nam brakuje. Zacier ziemniaczany to dla odmiany ziemniaków, ale ziemniaki to chyba w ziemiance mamy. O, zupa grzybowa. Ja nie pamiętam, żeby zupa grzybowa była. Dobra, rozpalamy.
Dobra, dobra, Kaziu, ty się tam nie przejmuj niczym. sześć godzin, nie pamiętam ile to się gotowało, ale zróbmy tak. Zacier malinowy. Aha, dobra. Jeszcze tyle to, to może być. Maliny, jak pamiętamy, to my tutaj mamy własne. Więc bardzo dobrze, bo nie trzeba po lesie ganiać. No i teraz co? I teraz dwie godzinki niby, tak? To my w tym czasie możemy wziąć jakiś zacier ze spiżarki. Czego mamy dużo? Zacier jabłkowy. To weźmy cztery takie zaciery. O. I podskoczymy sobie do tego, do stodoły. No i te bimbrownie uruchomimy, nie? Tylko teraz to dobrze, to, to, to ten opał trzeba ogarnąć. O Jezu, kochany, slow motion u Kaśki, u Kaska to, to naprawdę. Na sacre bleu. Ale jakoś sobie tam poradzimy. No, słuchajcie, dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już niebawem. Jestem bardzo ciekawy, co Freemind na tę okoliczność wymyśli. My oczywiście postaramy się być tutaj obecni, jeżeli chodzi o, o życie Kazika. Yy, ustawię go o, w ten sposób może. Na trzydzieści dwie godziny. Wody trzeba będzie oczywiście dołożyć, bo nie wiem jak to podzielić. Kurczę, jakoś tak podzielę, nie wiem, po piętnaście może. O, żeby wszędzie było trzy... A co, co to moja małżonka? Aha, bo to jest dopiero dwudziesta pierwsza trzydzieści. A, to, to. Na luzaku, to moja małżonka tutaj do, dołożyła trochę rzeczy. E, dodajmy piętnaście opału. Dobra. O, już Kazia trochę odciążyło. Dobra, i tu też piętnaście opału. No, w tej, w tej pierwszej bimbrowni to tam opału, to teraz mamy oho, ho, ho. Dobrze, i słoiczki byśmy mieli. Elegancko. No okej. To drewienko tutaj może sobie na razie leżeć. O, jest moja małżonka, o jest, no. Hej, dzień dobry, kochanie.
Förlåt vår lömska plan.
E, pogadamy? Gdybym umiał grać, to bym ci zagrał balladę jakoś. Ja, jakąś.
Du ser väldigt bra ut idag.
O, a mówią, że miłość w małżeństwie szybko gaśnie. Mylą się jak widać. No, mylą się.
Dobra, słoiki tu, bo to słoiki tutaj są potrzebne. My tymczasem zerknijmy na kuchnię, jak to tam wygląda, jeżeli chodzi o sytuację. Jeszcze godzina dziesięć i zaciery będą gotowe. To dobrze. Co ja mam zrobić z tymi strzykawkami? Cudowna szpryca. Boję się myśleć, z czego zachodni naukowcy uwarzyli to ustrojstwo. Jednak nie mogę zaprzeczyć, że zwierzęta reagują, reagują na taki zastrzyk w niespodziewany sposób. I te efekty uboczne. Trochę się boję zaaplikować zastrzyk zwierzaczkowi. No ale mamy jeszcze godzinę czasu, to ja myślę, że te szpryce to ja właduję mm, też tutaj do stodoły, do, do skrzyni. To nie ma co jakoś tam się za bardzo tym przejmować. I szybko bym skoczył do zwierząt, zobaczyć, jak one tutaj z, z karmą. Pamiętamy, były problemy tutaj, jeżeli chodzi o, o paśnik, ze względu na fakt, iż bo ponieważ ciągle tej karmy brakowało. Ciągle, ale teraz jakoś tak jest chyba lepiej, chociaż trzeba się przespać i zobaczymy, jak to będzie. No dobrze. Tutaj to my już nic nie zadziałamy. Ja to muszę przede wszystkim zrobić przegląd tego wszystkiego, co, co, co my tutaj mamy, bo... A, czekajcie, bo... Hmm. Włącz. A nie, to nie to. Czekajcie, czekajcie, bo to kuźwa ciemno jak w dupie. Tym się włączało. O, i nastała jasność. O, jajeczka możemy pozbierać. Ta moja krowieczka to ona tu się rozłożyła tak trochę niefortunnie. O, ale jajek to szczerze powiedziawszy to malutko jest. Nie, to ja im zostawię te jaja. Kury nie śpią. E, tutaj jak widać no mamy trochę baranów, wygłodniałe są. Trzeba byłoby im dołożyć tutaj co nieco paszy. To jest sporo roboty. <clears throat> Idziemy zobaczyć, jak tam zacierki. To dzisiaj y, motyw przewodni tego odcinka. Zaciery. Nie? A, jeszcze pół godziny. Dobra. Pół godziny to możemy zerknąć, czy my mamy w ogóle paszę. To by się owcom dało. Pasza. Czy jest tu pasza dla zwierząt? O, tu jeszcze pniaki były. O, trzydzieści pniaków. Kurczę blade. Skąd ja tego tyle mam? Ja nie pamiętam, żebym to robił. Żebym ścinał. Ale nie ma paszy i to mnie martwi. Ha. Wziąć tutaj by wymucić. <coughs> Sorki. O, dobra, żona dopilnowała kuchni. A tu jest pa... O, jocie kręc. Synu mój. Dobra, ile my tego chcemy?
Tak, żeby się nie przeciągnąć. Nie wiem, za trzydzieści wezmę. A, nie, to Kazik jeszcze może dźwignąć. Dobra, to trzynaście. O, na równiutko, czterdzieści trzy. Dobra. Wrzucimy szybciutko owcom. Ile tam wlezie? Kaziu, Kaziu, obudź się, Kaziu. Kaziczku. Kaziuniu mój. Kazik. Co ty od Janie Pawlasz, ty synu? Dobra. Wrzucamy wszystko. O, i wszystko się zmieściło. O, ciekawe. O, właśnie, bo to też był problem, słuchajcie, z tym, yy, z pojemnością tego yy, paśnika, nie? Musimy z- z- zebrać tutaj. O, ale żeśmy trafili. Zbierzemy zacier, słuchajcie, i się położymy spać. No trochę szkoda tego, mm, kuchnię wygasić, ale że to zima już praktycznie będzie, to ja ją zostawię odpaloną. Niech się pali tutaj pod kuchnią. Ogarniemy tylko, tak jak powiedziałem, te zaciery, bo, bo mi się spalą do rana. Jest godzina dwudziesta trzecia. Małżonka Kazika pewnie już sobie śpi, znając ją. Dobra, zdejmij. Okej. No widzicie, pięć godzin. pięć godzin do, do, do przypalenia, nie? To Kazik by to przespał. I dobra, dołóżmy tutaj tak, niech się pali. Załóżmy, no nie wiem przez ile. O, w ten sposób, no to nie przegapimy. <coughs> Oj, sorry za ten kaszel, słuchajcie, ale coś chyba bierze. Do której my śpimy? Wiecie co, tak do siódmej osiemnaście? Może być. Może jakieś zaciery. O, odwiedź księcia Mateusza, kuźwa. Kazimierz śni o elektryczności. No to przecież... Aha, rachunek u sołtysa. A właśnie, trzeba temu kurczę ciulowi zapłacić. Aj, aj, aj. No i jest zima. Dobra, pogaśmy tutaj światła, co by, co by nie, nie tego, nie, nie generować e, kosztów. Zobaczmy, jak tam w bimbrowniach. Kolejna butelka gotowa. Okej, to są dopiero trzy butelki, więc to mnie się nawet nie opłaca zbierać. Ale za to moglibyśmy e, dorzucić tutaj trochę wody. O ile mamy, wlej do wiadra. Aha, ta beczka jest pusta. A ta? O, a ta nie jest. Dobra, to tutaj dorzucimy wody. Ja to będę musiał tak powypełniać konkretnie.
Tak pod korek, nie? Te bimbrownie. Żeby to wszystko miało ręce i nogi. No ale dobra, no. Aha, tu już wlewałem, to tu. Na razie tyle może być. Na razie tyle może być i ja bym jeszcze skoczył... Nie wiem, po co ja stąd brałem wodę. Ja bym jeszcze skoczył pod kuchnię tutaj e, uzupełnić. O. I proszę uprzejmie. Od razu możemy, słuchajcie, bo tu jeszcze dziesięć godzin, to od razu możemy kolejne zaciery nastawić. E, skoro mamy maliny, no to niech będzie ten zacier malinowy. A w kolejnym odcinku, słuchajcie, to my z tymi zacierami skoczymy. E, potrzebna woda. A no to proszę. E, skoczymy, słuchajcie, do... Gdzie my skoczymy? Kto by te kupił nalewki? Czy chłopaki w tartaku by kupili nalewki? Bo nie pamiętam tego, ale na pewno nasza małżonka skupuje, więc... Dobrze, Kaziu. Więc gdzieś na pewno to sprzedamy. Dobra, zaciery malinowe, elegancko. Zaciery trafią, słuchajcie, do skrzyni tutaj. Ja bym, wiecie co, ja bym jeszcze skrzynię jedną jakoś postarał się tu gdzieś wcisnąć, po to, żeby właśnie trzymać jakieś tam rzeczy. O, może tutaj. I, i tu byłyby rzeczy typowo do pędzenia y, tych różnych alkoholi. No bo wiadomo, człowiek pić musi. No i dobrze. I tym pozytywnym akcentem ja się z Państwem żegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.